Dzień dobry! Witam w noworocznym specjalu 2021-2022. Jak spodziewacie się, jak co roku, będę pił Psi Patrol. Było 3-4 godziny okienka i musiałem coś ze sobą zrobić. Poszliśmy na film Psi Patrol. Psi Patrol widzieliśmy. Fabuła była ciekawa. Był motyw taki, że dzieci płakały, bo jeden z psów, Chase tak zwany, dostał załamanie nerwowego. I
Czytałem opinię na Filmwebie, rzeczywiście dzieci płaczą potem.
doceniając ten film i emocje, jakie wywołuje, w tym roku będziemy święcić szampana z Chase'em i będziemy świętować cierpienie Chase'a. Chodźmy w niebo, do piwnicy. Strych. Więc zabieramy się za otwieranie tego. Tradycyjnie zawsze guma na tym, taka plastikowa. Tak, dzyndzeloblen przekręcamy. Dobra, zryzykujmy, zmniejszymy ryzyko rozlania.
Jak się rozleje, to zmoczy ręcznik, a nie zmoczy okolicy.
Okej, trochę antyklimatyczne. Bo zero się rozlało, nic się nie rozlało, w ogóle nie było żadnego wycieku. Miska jest na nim. Wszystkiego wam roku życzę. Fajnie smakuje ta róża, tak jakby taka landrynka jakby cukrowa. Życzę wam roku dobrego. Yes!